Hej jo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tym razem w odcinku z gry Dead by Daylight. Jako że w najbliższym czasie nie zapowiada się żaden streamek z tej gry, ponieważ troszeczkę mam inne plany. Jakie? Zobaczycie sami, niedługo. <laughs> Niektórzy z was już pewnie wiedzą, co i jak, co będzie, co się będzie działo. A tych, którzy nie wiedzą, zapraszam na Discord i zapraszam na stream. No, a dzisiaj właśnie sobie pogram sobie w Dead by Daylight i właśnie Meg? Może być Meg. Zaraz zobaczę sobie. Aha, mam jeszcze jedną paletę zrzucić na killera. Da się zrobić to zadanie, mam nadzieję, że się uda. Dobra, nie przedłużam. Zaczynamy, lecimy na mapę. A, nie zapomnijcie o łapkach, nie? <laughs> Dzięki, z góry. Zaczynamy. Wiesz co, tak swoją drogą mam złe przeczucia, bo dzisiaj jest 13. Tak, ten odcinek będziecie, zobaczycie 14, ale dzisiaj jest 13, jakby nie było. I jest reset rank. Więc podejrzewam najgorsze. Dobra, ale nie ma się co załamywać, mamy pierwszy gen. Robimy go sobie. Dobra, nieźle, prawie połowa. Aha. A tak w ogóle to ten crossplay czy coś zaczął działać i właśnie zauważyłem, że... Znaczy właśnie zauważyłem, że ten crossplay działa przez to, że bodajże chyba ta osoba, która właśnie została zdjęta z gena, miała przy sobie ten znaczek, wiecie, takie kulki. To chyba oznacza właśnie crossplayerowców z innych platform, czy innych, no innych platform, w sensie konsoli i tak dalej, no nie? Wiecie, o co chodzi. Ja tam się nie znam tym za bardzo, wiem, że takie coś istnieje i chyba w dbd też zaczęło właśnie istnieć. W sumie nie mam pojęcia kiedy, bo dzisiaj pierwszy raz odpaliłem tę giereczkę, więc... Aha, Myers. O fuck. Okej. Mamy Myersa, mamy jedną ranną, drugą na haku, trzeci poziom Myersowości i w ogóle ja pierdzielę. <laughs> Źle się to zapowiada, powiem wam szczerze. Chociaż nie ma tego złego, nie? O, dobra, idę go zdjąć. Albo nie. Albo idę. <laughs> Ciekawe, czy ten Myers jest rozładowywalny. O, cię panie. Idzie za mną, się patrzy. O nie. To jest jedyne wejście, mam nadzieję, na tą górę. Napatrzył się nie na mnie. <laughs> Huh. Powiem wam szczerze, że moje serce jest w moim przełyku. No. Szczerze mówiąc, zadziało się tutaj. Aż mnie w głowie coś rozbolało. Mogłoby to oznaczać, że mam mózg, nie? <laughs> Ojoj. Dobra, za się ściągają. Jest szansa, że Myers tu przyjdzie, nie? Aha, no i rzeczywiście tu był. Dobra, spróbuję zrobić tego gena, nie? Cóż za emocje. Emocje sięgają zenitu. <gasps> Fuck. Myers, się odsuń ode mnie. Skacz! Meg, jaka ty jesteś niepoprawnie, kurde, biegająca. Siema. <laughs> Sorry, Frank. <laughs> Wszyscy robią na... Jak to się nazywa? Na popsutych? <laughs> Na rannego, nie? Tam jest. Dobra, ja to się wyleczę. Bo jednak Myers bez trójki nie położę od razu, nie? O fuck, on tutaj jest. Lul. Nie słyszał mnie. Ja to jednak mam farta czasami w tej gierce. Mamy dwa geny, nie? Do zrobienia. Jakoś tak mam przeczucie, że to jest wręcz nawet niewykonalne, no nie? Ale mogę się mylić. Tylko że ten Myers nie ma tej barwy przypadkiem. Powolutku, po cichutku. Szybkich kucków mi teraz tu brakuje, nie? Dobra, spróbuję go uwolnić. Znaczy ją. Siema, Fenk. Get out of here. No kuźwa, ja tu specjalnie idę powoli, żeby śladów nie narobić, a ta na sprincie wbiegła, nie? Tak to jest, niestety. Czasami grając surem zapomina się o tym, że się zostawia ślady, nie? Ale też jest duża szansa na to, że... Leczyć się? A to Meg tak oddycha, już myślałem, że gdzieś tu mam na plecach Myersa, nie? Przez chwilę. Lul. Dobra. Ja chyba nie zrobię tego zadania.
Musiałbym się dać, że tak powiem, gonić, a to powiem szczerze, przy Myersie to tak... Czasem niektórzy mówią, że Myers jest dosyć, że tak powiem, łatwą postacią, nie? O, jednak będzie mnie gonił? Tak, goni mnie. No nie ma tu palety, no kuźwa. O nie! Kurde, czemu to tak powoli było? Ostatni generator, pierwszy hak. Wiecie, co to oznacza? Że pewnie na tym haku umrę. Wcale bym się nie zdziwił. Chociaż mam nadzieję, że ta Feng będzie dobrą koleżanką i mnie zdejmie, nie? Bo liczę na to, że to ja przeżyję, nie? <laughs> Ale to wiecie. Mówię, gdzie ta Feng jest? Siedzi w szafie pewnie całe życie. Feng! Feng! O, jest tutaj. Fengu Mingu, chodź! Dobra koleżanka, dobra dziewczynka. O nie! Miej zegarek, proszę cię. O, ma zegarek. Mnie miałeś uderzyć. Kuźwa. Wait, bo Feng umiera. Ja pierdzielę. Klapa. Ja! Otwiera się klapo, otwiera się, please. Szybciej! Szybciej! Otwieraj się, otwieraj się, klapo! Dziękuję! <laughs> Ja! Ale mi się udało. Nie no, nie myślałem, że to tak pięknie wyjdzie. W ogóle 13 ranga, nie? Nice. Udało się. Dobra, moi drodzy. Dzisiaj taki króciutki odcineczek z tej jakże wspaniałej giereczki. Pierwszy raz zagrałem od ostatniego streama. No i całkiem dobrze wyszło. Całkiem dobrze wyszło, ucieczka była. Jest nice. Także tak. No. Jak się wam podobało, to wiecie, zostawiajcie łapeczki w górę. Wiem, że upominanie się jest nieładnym jakby... Czym? Jest nieładnym... No nieważne, nieładnie się upominać, no. Ale w każdym razie przypominać czasami warto, no. Dobra, ja już nie przedłużam, uciekam i do zobaczyska na najbliższym live'ie, no. Pa, pa!